Dzień do... Dzień dobry, nazywam się Mariusz Krzemiński. Zapraszam do obejrzenia krótkiej, trzyminutowej próbki mojego głosu. Te historie wydarzyły się naprawdę. Ich bohaterowie stanęli w obliczu straszliwego niebezpieczeństwa i przeżyli. Wszystko, co zobaczycie, jest prawdziwe. Ludzie, zagrożenie, adrenalina. Przed wami to niemożliwe.
Lenore?
Leonor? Brian?
How are you?
Witaj, jak się masz? Dobrze, a ty?
Mm, good, good.
Dobrze.
Something up?
Coś się stało?
Nope, it's Saturday, two o'clock.
Nie, po prostu sobota, czternasta.
Kim's driving lesson.
Nauka jazdy Kim.
Uh, music lesson got switched.
Przełożyli jej lekcję muzyki.
The Tuesday one or the Friday one?
Wtorkowe czy piątkowe?
I have no idea.
Nie mam pojęcia.
You know how kids are.
Mm, especially the ones who are desperate to pass their driving test at the third try.
Wiesz, jakie są dzieci. Szczególnie te, które rozpaczliwie chcą zdać egzamin na prawo jazdy.
She's not desperate.
But she failed the test twice, Lenny.
To nie tak. Oblała dwa razy.
It's important.
To ważne.
So, where is she? Really?
Gdzie tak naprawdę jest?
I've never been a good liar.
Nigdy nie umiałam kłamać, co nie?
<laughs> No, it's not your forte.
Nie jest to twoją mocną stroną.
She's at her boyfriend.
Poszła do chłopaka.
She has a boyfriend.
Ma chłopaka?
Do you want to come in for a drink?
Może wejdziesz na drinka?
Yep.
Yes, I think you should.
Tak. Powinieneś.
I'm Josh Gates. In my travels, I've seen some unexplainable things, and I've done some things I can't quite explain.
Nazywam się Josh Gates. Byłem świadkiem niewytłumaczalnych zjawisk i robiłem coś, z czego nie chcę się tłumaczyć.
Now, I've pulled together a team armed with the latest technology in the search for answers to the world's strangest mysteries.
Mój zespół bada to, co dziwne i nie z tego świata. Nigdy nie wiemy, co nas spotka.
I'm not sure what's out there waiting for me, but I know what I'm looking for.
W pogoni za prawdą. Dziś nawet dziecko wie, że przy kupowaniu nieruchomości najważniejsze jest jej położenie. Budowniczowie starożytnych Pompejów przeoczyli to, że tuż obok miasta znajduje się czynny wulkan Wezuwiusz.
And the winner is
Nagrodę otrzymuje
Emeli Sandé!
Emeli Sandé.
And what a year it's been for Emeli after performing at both the opening
Zeszły rok był dla Emeli szczęśliwy. Wystąpiła na ceremonii zamknięcia igrzysk w Londynie, a we wrześniu wyszła za mąż. Gratulujemy! Jest jedną z trojga artystów, którzy są dziś nominowani aż w trzech kategoriach. Powodzenia!
Could she make it?
Spójrzcie, kogo znalazłem przy tym stoliku.
Over here at this table, One Direction, how are we, guys?
Zespół One Direction. Jak się macie? Cieszymy się, że tu jesteśmy.
Now look, last year we were sat on a table over there and we had a chat, and the next day you were going to play in America for the first time.
Rok temu rozmawialiśmy przy innym stoliku w przeddzień waszego pierwszego występu w Ameryce.
You're now the biggest band in the world.
Dziś jesteście gwiazdami.
You've had two consecutive number ones in America alone.
Dwie wasze piosenki znalazły się kolejno na szczycie amerykańskich list.
Is it a bit much to take in?
Jak sobie radzicie?
Um, yeah, definitely. It's, uh, it's massively overwhelming, and we can't thank our fans enough.
Nie wierzymy własnemu szczęściu i jesteśmy ogromnie wdzięczni fanom.
You know, they're the people that got us where we are, so we owe it all to them.
To dzięki nim tak daleko zaszliśmy.
You're performing later on tonight. You're
Kawał drogi za nami. Ale za to jakiej i ta wspaniała gościnność. Za nami pyszne jedzenie i napoje i nie mniej wyjątkowe powitanie. Podróż była wunderbar. Choć zimno, nie zadrży im ręka. Choć ogień w płucach, oni trzymają tempo. W pełni skupieni na swoim celu, bo w biatlonie tak się trafia na podium. Puchar Świata w biatlonie w Hochfilzen. W piątek o jedenastej piętnaście na żywo w Eurosporcie. Dziękuję bardzo. Polecam się do pracy jako lektor. Mój numer pięćset jeden zero dziewiętnaście trzysta czterdzieści pięć. Dzięki.